Cześć kochani, witajcie. O dziwo mam chwilę dłużej, <laughs> żeby sobie tutaj z wami porozmawiać. Także stwierdziłam, że zrobimy sobie kolejny rozdział. Chyba już jesteśmy na szóstym z ośmiu, także ej, dobrze idzie. E, także w dniu, w którym wróciłam do Lincoln City, przeszłam przez proces aplikacji, by mieć dostęp do wszystkich danych zgromadzonych w stowarzyszeniu. Jednakże słowo Anakines było...
Sorry, no relevant data entries can be found. Please use another database and try again.
Aha, świetnie nam poszło w takim razie. Jak to możliwe? Nie wydawało się to żadnym sekretem. Przecież kapitan Jenna sama ich wspominała wcześniej. Czy są to jakieś ukryte wyniki wyszukiwania, czy coś? Próbuję ponownie. Tym razem wpisując strefa N jeden zero dziewięć, albo po prostu będziemy mówić N jeden zero dziewięć, tak jak mówią to w grze, będzie chyba lepiej.
fifty-one relevant data entries found.
No, no proszę bardzo, to już poszło lepiej. Nasza strefa N sto dziewięć, dawniej Centrum Postępu Technologicznego, została zniszczona podczas katastrofy czternaście lat temu i stała się przez to pustkowiem. Chyba wtedy, kiedy nasza główna bohaterka biegła i tam ją tam uratowało czy coś. Protopole pochłonęło strefę wolną od polowań, odcinając ją od reszty świata. Te strefy wolne od polowań to, to jest tam, gdzie te szwendacze sobie występują i my tam chodzimy i je zabijamy. Także to, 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 ty, tyle ogarniam. E, dobrze, to nasze szwendacze bądź wędrowcy, bo to, to ja sobie wzięłam szwendacza, ale oczywiście możecie sobie też się nazywać wędrowcami, albo możecie sobie wanderers zostawić, mi tam wiadomo, jest obojętne. E, I mgła działają jako naturalna bariera, dzięki której obszar ten jest wolny od jurysdykcji rządu i stowarzyszenia. Czyli sobie robią co chcą, innymi słowy. E, z biegiem czasu niezliczona liczba outsiderów i wygnańców ryzykowała życiem, aby dostać się do takowej że strefy. Przeróżne frakcje istnieją teraz na tym obszarze, gdzie przemoc i przestępczość stanowią normę. E, nasza strefa N sto dziewięć jest teraz miejscem bezprawia, gdzie nie słyszano o moralności. Mhm. Tekst dalej się pojawia na ekranie tak szybko, jak przez niego przebiegam oczami. Moje rozczarowanie rośnie. Wszystko te, wszystkie te informacje są takie niedokładne. Ze stowarzyszenia nie znajdziesz żadnych przydatnych wskazówek, na to wygląda. Wzdycham i kończę moje poszukiwania, nagle twarz Tary pojawia się przede mną.
Hey! So, how was Snowcrest? Did you have fun?
O, z Zaynem wiadomo. Tara! Łapię za pamiątki, które przywiozłam. Zorza polarna była wspaniała, góry były piękne i był tam...
You actually remembered!
No oczywiście, Tarka, ty jesteś urocza, Boże. Zadowolona przyjmuje pamiątki, a potem nachyla się.
I noticed you were looking into the N one oh nine zone. Got a new mission already?
A ty co mi podglądasz?
That's a place even veteran hunters won't touch. Shouldn't Captain Jenna be extra prepared before heading in?
Im mniej osób jest zamieszanych w całe te Onokines i strefę N sto dziewięć, tym lepiej. Waham się przez chwilę, a potem wymiguję się. A, byłam tylko ciekawska. Nawet jeśli kapitan Jenna dała mi tam misję, nie zaakceptowałabym jej. <laughs>
<sighs> I see. But I heard the people in the N one oh nine zone are too busy cleaning up their own mess. They won't be causing trouble anytime soon.
No proszę, a skąd ty to słyszałaś? Co masz na myśli?
About a month ago, not long after our last mission ended, there was quite a spectacle in the N one oh nine zone. Numerous deals were being made on the black market. A whole bunch of protocores were all cleaned out without a trace.
No proszę.
And you know how the black market runs. Weapon augmentations, human experiments, medical research. They rely on protocores.
No to widzę, że oni tam lecą ładnie. A kto to zrobił?
No one knows, but according to the rumors...
It's Lumiere.
Uuu. E, no proszę, krzesło pojawia się między mną a Tarą.
Nero, when did you get in here?
Lumiere. <laughs> Ja niestety... A czy może niestety. E, ja wiem, kto to jest Lumiere. A to dlatego, że Lumiere spowodował, że ściągnęłam tę grę. <laughs> Także, e, ale nie, nie, nie będę wam tutaj spoilerować, ale bądź co bądź. A, Lumiere. <laughs>
Yeah, aside from him, nobody can just go in and out of the N one oh nine zone.
Poprawia okulary, e, w jego oczach pojawia się błysk podniecenia.
D- don't you know who he is? He's a mysterious hunter who appeared during the disaster fourteen years ago. He was the first person to successfully kill a Wanderer.
Mhm. Ach, mój Lumiere.
The Wanderer was really stunning. I mean, formidable. It's known as a...
<laughs> Jaki Nero jest fajny. Taki typowy geek. <laughs> E, e, wiem, kto to jest Lumiere. I jest możliwe, że się wcześniej spotkaliśmy. Chociaż moje wspomnienie jest dosyć zamazane, nadal pamiętam ten rdzawo-czerwony deszcz, czyli dobrze myślałam, że on sobie przypomina tę katastrofę, w której była. E, mogłam widzieć tylko cień szwendacza, ale wtedy snop światła mnie uratował. Jednak dalej nie wiem, kto mnie ochronił. Ja wiem, <laughs> ale dobra, idziemy dalej. Um, ale Lumiere nie, Lumiere nie pokazał się od bardzo dawna. Teraz jest już tylko legendą miejską. E, wchodzić tak do strefy N sto dziewięć tylko dla protokorów? Jesteś pewien, że to on?
ninety-nine point nine percent sure. I heard that after he left the black market, he was on one of N one oh nine zone's skyscrapers, destroying protocores like he was setting off fireworks.
No proszę.
Only he would be bold enough to provoke everyone in the N one oh nine zone.
<laughs> Niszczył protokory. To niemal przypomina mi o...
It sucks that Lumiere's whereabouts are always shrouded in mystery. If we found him, wouldn't places like the N one oh nine zone be under our control?
Aby znaleźć Lumiere, albo Lumiera, <laughs> jeżeli sobie po polsku tak ładnie sobie odmienić. Um, lekki żart Tary dał mi pewien pomysł.
Dear passengers, this is the last train heading to the Lincoln Botanical Garden for the day.
Ojejku. O mamma mia, dobra.
If you wish to visit the Lincoln Botanical Garden, please board this train.
Okej, to, to, to ja sobie przeskanuję szybciutko i mam tak. Poświęć siedem minut, aby dowiedzieć się o Lumiere. <laughs> Czyli mamy tak. Bohater uratował ludzkość przed szwendaczami w dwa tysiące trzydziestym czwartym roku. Kiedy Ziemia w dwa tysiące trzydziestym czwartym roku znalazła się na łasce szwendaczy, Lumiere przyszedł ludzkości na ratunek i wyeliminował większość z nich, uwalniając Lincoln City od cierpienia. Zniknął bez śladu, gdy wojna dobiegła końca, a jego tożsamość pozostaje nieznana do dziś. Jednak przez ostatnie dwa lata ludzie zgłaszali, że go widzieli. No i teraz tam tak, wiek nieznany, ale przypuszcza się, że ma od dwudziestu do czterdziestu lat. Evol światło. <laughs> Ja nic więcej nie będę mówić, moi drodzy. Zdarzenie, jakie, no, tam event, wyeliminowanie szwendaczy i uratowanie Lincoln City. O Jezu, tam dalej jest. Czyli mamy tak. Pierwsze pojawienie się. Miasto Lincoln zostało zaatakowane w, w dwa tysiące trzydziestym czwartym roku przez szwendaczy na niespotykaną dotąd skalę, co doprowadziło do ogromnych ofiar i dużych strat ekonomicznych. Zwykłe siły zbrojne były beznadziejne wobec wyjątkowo potężnych szwendaczy. Każda walka zadawała ludzkości ciężki cios, a wojna ostatecznie utknęła w martwym punkcie.
His whereabouts are unknown. It makes sense. It's hard to find someone after they disappear for years. Uh, Xavier?
O.
Uh, oh no.
Ojejku.
<sighs> That was close.
You.
Don't get the wrong idea. I just... Uh,
<clears throat>
I'm sorry.
Biedactwo. Jaki on jest śliczny, Jezu. Trzymajcie mnie.
This is the last train of the day.
Huh.
Passengers who wish to disembark, please be aware.
Now that I think about it, I haven't seen Xavier in over a month. Hmm. A lot of things have happened since then.
Is there something outside?
Uh, no.
I never thought I'd bump into you on the subway.
Same. Now I'm worried about what will happen next.
Hmm.
Please don't say we're about to find ourselves in some crisis. You won't, right?
Sorry, but there is a crisis. I'm really hungry and all the stores are closed.
Maybe it's because Wanderers have been more active lately.
Anyway, why are you just going home now?
I was thinking about stuff, got distracted, and missed a bunch of trains.
Try not to ponder while in dangerous places next time.
<laughs> What? Wait, this train isn't going to eat me alive, is it?
Haven't you heard of the urban legend? After midnight, an empty train will appear. Anyone unlucky enough to ride it will be dragged into the depths of the abyss.
Uh-huh.
It will be midnight in thirty seconds. If we don't get off here, we'll be trapped in the abyss.
Nie strasz mnie, misie. <laughs> Ja, ja się nie nadaję na takie historie.
I take this train every day. You must be kidding.
I don't lie. Weird things happen all the time.
Speaking of which, why does it feel like we've been on this train for a while? We should have reached the next stop by now.
This is West Garden Station. Doors will open on the right.
West Garden Station?
That can't be right.
Please exit in an orderly fashion.
I boarded the train here.
Hmm.
Something's off, Xavier. Let's get out here and...
Don't.
Uh,
If you get off the train, you'll be stuck with no way out.
that can't be because of a ghost, right? Nope, not a ghost. It's a wanderer.
Watch out.
Uh, over there. Xavier, the wanderer is hiding in the glass.
Not that side.
Uh, oh no.
You okay?
I'm fine. I'm not hurt. Was it just my imagination?
This is West Garden Station. Doors will open on the right.
Again with the West Garden Station. This train is stuck in a loop.
Please exit in an orderly fashion.
A piece of mirror.
The train is trapped within an invisible mirror. That wanderer can travel between glass and mirrors. Find it, otherwise the train will keep going in circles forever.
But there are so many windows. Where do we start?
We just don't let it hide.
Dear passengers, the train has reached its final stop, and the station will now be
Is the Flux Nexus related to the appearance of Tezcatlipoca?
Mm.
closing. We ask all those who have yet to leave to do so as soon as possible.
Oh, all the windows are broken.
We look forward to seeing you again.
Hmm.
Hmm?
It's just that I wanted us to look for it carefully. I didn't expect you to...
What can I say? I was exhausted. But yeah, it wasn't a good plan.
It's okay. I also feel responsible. We'll bear the consequences together. Uh, Xavier?
<laughs> To co ty, misiek, zasnąłeś?
He can fall asleep while standing up?
Ojejku.
Fighting while exhausted and hungry? You're the most dedicated hunter I've seen.
It was on the way. I didn't expect to be so exhausted.
It was killed by Lumiere fourteen years ago, and no others have appeared since. Lumiere? His name keeps showing up.
Lumiere?
Yeah, the database says Tezcatlipoca was a troublesome wanderer that appeared fourteen years ago. Lumiere was the one who killed it. And this time, when it appeared, you... Xavier, you're not Lumiere, right?
He appeared fourteen years ago. Should be in his forties by now. And rumor has it that he's a Tenebrae now.
You shouldn't believe everything you hear, especially when someone like him is involved. And I was kidding. You can't be him. You don't look like someone in his forties.
Why do you need to meet him?
I wouldn't say that. I'm just trying my luck.
Only one to walk out of the N one oh nine zone unscathed. Wiped out three important factions in the N one oh nine zone overnight? <laughs> You believe that?
I'm just curious. If he can waltz into a dangerous place like the N one oh nine zone and leave without a scratch, he must know a lot.
Even if he's in the know, he might not remember much if he has a bad memory. But the more important thing here is, are you interested in him or the N one oh nine zone?
I'm... Did you forget what Captain Jenna said? If we want to investigate the modified protocore, we need to look into Onychinus and the N one oh nine zone.
The mission doesn't require you to go there.
I wasn't planning to. I thought I'd take a quick peek.
<laughs> Really?
I'm well aware it's an area you can't just visit because you feel like it.
It's a dangerous place. One mistake and you forfeit your life, if you really want to go. Then you either have to have strength or you have to blend in.
Care to explain?
It's like a melting pot. Everyone knows where people's loyalties lie, so they only acknowledge their allies. If you can't use brute force, blending in is the easiest way. But it's also quite the challenge.
How do you know all this?
This stuff isn't top secret, one just needs to dig a little.
Yet, no one said anything about it to me before.
That's enough gossiping for today. This is my house. You should head home too. The sooner the better.
Um, actually, I live here. In this building. Never would have expected this. Xavier lives on the floor above me. It's not surprising. A lot of hunters live around here. But the fact that we're only separated by a floor is a bit too coincidental.
Actually, I moved in over six months ago, so that makes you more suspicious compared to me.
Okay, but you know an awful lot about the N one oh nine zone. Are you sure you're not the suspicious one here?
Well, what about you?
Huh?
Is your interest in the N one oh nine zone only related to the modified protocore?
I... Okay, yeah, I do want to go. There's something I need to do there. Could you give me some more info? If it's not too much trouble, of course. Is that a yes? Or...
If you're so curious, we can meet up tomorrow.
Really?
It's no problem as long as I get a good night's sleep.
<laughs> I thought you'd be wide awake right now. Great. Well, thanks in advance. Good night.
Tomorrow then.
Dobry Jezu. Ja tak słucham tego Xaviera i tak się a, rozpływam się, muszę skupić. Ej, dobrze, coś tam nam e, dzwoni. Ej, mamy tak. Ej, na zewnątrz grupa ptaków przelatuje nad apartamentem. Wygląda jak chmura atramentu rozlewającego się po niebie. No tak, ktoś normalnie sobie stworzył ładne zdanie. Ej, jest po jedenastej. Teraz to Xavier na pewno będzie na nogach, prawda?
Mamy tak. Martwiąc się, że może nie być, chadzam tam i z powrotem przez godzinę, jednak potem nerwowa natychmiast zmierzam na wyższe piętro. W ogóle, o, mieszkają obok siebie, jakie to urocze. <laughs> Nawet stojąc przed mieszkaniem sześćset dwa, nie mogę wciąż uwierzyć, że Xavier jest dosłownie moim sąsiadem. Puk, puk.
You're here early. <sighs>
Misiek, jest jedenasta. Ale dobra, oni tam wrócili, co pewnie po drugiej czy tam trzeciej. Xavier ziewa, wyglądając nieszkodliwie w swoim prostym, białym swetrze.
Orange juice, coffee, or water?
Wszystko. Hm?
Are you thirsty?
Bierze dwa pasujące kubki z szafki i zmierza do kuchni. Wygląda na to, że dopiero się obudził. Jego włosy są w nieładzie, kosmyki odstają z tyłu jego głowy. E, woda mi wystarczy.
Ice or no ice?
Nie kłopocz się, Xavier. Jestem tutaj, bo...
My place is a bit of a mess. You can sit anywhere, though. Do you want some breakfast? Fried eggs and toast. Oh, I'm out of eggs. Are sausages okay?
O, jaki on jest uroczy. <laughs> And I'm seeing. Dziękuję, ale nie jestem głodna. Poza tym jest prawie południe. Przesuwam się na sam koniec kanapy, gotowa, by przejść do rzeczy. Spędziłam całą noc myśląc, że
That...
ty i Lumiere jakby z, z pewnością jesteście jakoś połączeni. Odkąd tylko się poznaliśmy, bez przerwy czegoś szukasz. Niszczysz protokory, jakby były niczym, a przecież łowcy wiedzą, jak są one ważne. Unicestwiasz szwendacze od tak, a nawet grupa łowców miałaby z tym problem. A nawet nie wspominam o tym, że te plotki, które słyszałeś o strefie N sto dziewięć, są o wiele bardziej dogłębne niż jakiekolwiek dane ze stowarzyszenia. W tej porzuconej bazie badawczej i w strefie bez polowań numer siedem może twój cel jest podobny do mojego, tak samo jak cel Anakines. Xavier patrzy na mnie w ciszy, a potem obdarza mnie słabym uśmiechem.
So, are you here to confirm my connection to Lumiere? Or are you here for something in the N one oh nine zone?
Both, both is good. <laughs> To nie ma znaczenia. Zbieram wszystkie informacje, jakie mogę. Byłabym naprawdę wdzięczna, jeśli dałbyś mi jakieś pomysły. Xavier obniża swój wzrok na swoje kapcie, wygląda na to, że zgubił się w swoich myślach, a potem przerywa ciszę pytaniem.
The protocore we found in the no-hunt zone had a red protocurve. Do you know why?
Wydaje się, jakby powietrze na moment zamarło. Czuję się, jakbym pochwyciła niewypowiedziane znaczenie jego słów. On tylko pokaże mi swoje karty, jeśli będzie pewny, że się zgadzamy ze sobą. Biorę głęboki oddech i mówię. To rdzeń eteru, prawda? Słysząc słowo rdzeń eteru, oczy Xaviera rozszerzają się, pojawia się w nich ślad nieczytelnych emocji. Jednak chwilę później znowu jest nonszalancki.
Yes. The modified protocores in the abandoned research base and No Hunt Zone number seven possess energy derived from an ether core.
Jakim cudem Stowarzyszenie Łowców nie jest tego świadome? Namyśla się przez chwilę i potem kręci głową.
They aren't for now.
Okej.
The Hunters Association only knows it holds powerful energy, but they don't have the means to analyze it. They won't be making any progress on that front for a while.
I czemu im nie powiedziałeś?
You didn't tell them either, right?
<laughs> O, misiek, uwielbiam cię. Pozostaje spokojny, unikając odpowiedzi na moje pytanie.
Everyone has secrets and their reasons for doing things. Regardless, I won't be your enemy. And it appears you have more secrets than me.
Nie byłabym tego taka pewna, ale dobrze. E, nerwowo odwracam wzrok.
The reason you want to investigate the N one oh nine zone is because of your family. Am I wrong?
Ech, ty też o tym słyszałeś. Biorę głęboki oddech i patrzę mu w oczy. Sekrety wokół rdzenia eteru mogą wyjaśnić, co się stało ze mną i z nimi. Ale skoro obydwoje chcemy się temu przyjrzeć, nawet jeśli nie jesteś teraz moim wrogiem, możesz okazać się nim później. Zasmucony Xavier marszczy brwi, w sercu po cichu go przepraszam. Nie w sercu, tylko... O, ojejku. Xavier się zbliżył. <laughs> Nagle łapie mnie za ramię, interfejs użytkownika na moim zegarku łowcy się pojawia.
Xavier has requested to synchronize access privileges. Accept?
Hmm? Hmm? Zanim mogę zareagować, Xavier akceptuje zapytanie na moim zegarku.
Synchronizing access privileges. Please wait. Synchronization complete. Your current access privileges are at the highest level.
Hmm, proszę.
You can use the best training grounds available. Use the S-Rank database and request weapons from Armory zero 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 one through zero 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 five.
Jestem zszokowana. Albo nie miała. Ja też. Oj, emanując spokojem, Xavier uśmiecha się do mnie.
Now do you trust me?
O tak dałeś mi pełen dostęp. Powinieneś był się nad tym dłużej zastanowić.
They expire in twenty-four hours. You have twenty-three hours and fifty-nine minutes remaining.
<laughs> Wstaję szybko, jestem gotowa do wyjścia, biorę parę kroków, zanim się odwracam. Dziękuję ci.
You're welcome.
O, jaki on jest uroczy, Jezu, trzymaj tam mnie.
Nothing in this world can be fully explained. Still, I hope you find out the truth.
Dzięki, misiek. Opierając się o półkę z książkami, macha do mnie. Jak tylko docieram do drzwi, e, dziwny zapach zwraca moją uwagę. Odwracam się.
Did you forget something?
Xavier, co to za zapach?
Hmm?
Coś się przypala. Musiałeś zostawić włączoną kuchenkę.
Oops.
<laughs> Jaki on jest uroczy, Jezu.